Jeszcze nie stać na zakup domu, ale wygląda na to, że w skrzynce e-mail masz już pierwsze zlecenie. Jej! Co my tutaj mamy? Mamy tak, 107 tysięcy złotych, całkiem fajne pieniądze. Jak na kogoś, kto mieszka w takiej ruderze, śpi i ma biuro. I cóż, poczta i przeglądarka. Może zaraz poczta, teraz przeglądarka. Uuu. Temat. Były wyniósł mi z domu kaloryfer. Witam. Chciałabym zlecić pańskiej firmie doprowadzenie do porządku mojego domu. Ze zdjęć zamieszczonych na FaceSpamie wiem, że mój były w ramach zemsty włamał się do mojego mieszkania, zrobił w środku burdel i wyniósł kaloryfer. Możliwe, że brakuje czegoś jeszcze. Proszę o uporządkowanie domu i zamontowanie brakujących urządzeń. Prosiłabym nie informować także policji o całej sprawie. Sama rozliczę się z moim byłym chłopakiem po powrocie z podróży służbowej. Pozdrawiam, Sandra Żur. No ciekawe, co przeskrobała Sandra, że jej chłopak wyniósł kaloryfer. Może ciepła mu brakowało. Pierwszy raz montuję kaloryfer. A chyba całkiem to proste. I co, i to wszystko? Takie proste? Okej. Od tej pory będę montować kaloryfery. To też oczywiście. O nie, tutaj jest... A czy ja to mogę... Czy ja to będę mogła kupić? Chyba tak. Zobaczmy. Będzie instalacja? Nie. Czyli co, czyli jak kupię ubikację, to od razu to będzie w zestawie? Chyba tak. No nie wiem, usuwam to, najwyżej będzie bez toalety dom. Co, chyba to wszystko mamy, nie? Broń? Broń? Tutaj idealne miejsce. No musi być, no musi, no przepraszam, ale musi. No i co? Myślę, że to jest ten moment, że możemy już sprzedać nasz dom. I zobaczymy, po jakiej cenie. Jest piękny i gotowy do sprzedania. No to co? Sprzedaj dom. Enter. Uwaga, zobaczymy za ile. Kupiono dom za 220 tysięcy. Okej, wystawiaj na aukcję. 55, 57, 6. Oho, idziemy do góry. O, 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 o. Jankowscy wygrali. Zarobiliśmy tylko 63 tysiące. No ale co? Myślę, że jak na pierwszy dom, jak na pierwszy raz, to wystarczy 63 tysiące, wystarczy. A mogę negocjować. O, okej. Ile chcemy więcej? 200 tysięcy. Mniej, żeby było 100 równe.
Tak! O, trochę nam zabrakło, ale super. O nie. Ale czad. O tak.